Cześć, witam w kolejnym odcinku vloga P N D D. Dzisiaj zaczynamy treningiem z rocznikiem dwa tysiące dziesięć. Już pierwszy trening w tygodniu. Jeszcze na hali, bo dzisiaj pada dosyć mocno u nas deszcz, ale chcemy już przejść jak najszybciej na boisko. Być może jutro się uda, chociaż pogoda mało optymistyczna. Zobaczymy. A dzisiaj rozpoczynamy, tak jak powiedziałem, treningiem wieczornym na hali o godzinie osiemnastej. Dzisiaj mały challenge z Coerver Coaching, czyli Ballmastery. Pół minuty robią to jak najszybciej. Jak najszybciej przeskakują na piłce, później wewnętrzna do wewnętrznej i jeszcze parę innych ćwiczeń w ramach rozgrzewki. I drugie zadanie to tylko jako mała wstawka w miejscu i po prostu techniczne zadanie. Nic trudnego, ale bardzo intensywne. Na zakończenie rozgrzewki dzisiaj. Hop! I gramy jeden na jeden podwójne na cztery bramki. Tam dwie małe bramki, tu dwie małe bramki i cztery rzędy ruszają jednocześnie. Uwaga! Hop! Muszą obiec oczywiście swoje małe bramki, jedni z piłkami, drugi, drudzy bez. I grają podwójne jeden na jeden na środku na cztery bramki. Muszą uważać na siebie, bo jest tłok, więc głowa do góry, obserwujemy i próbujemy strzelić na jedną z dwóch małych bramek. I zaraz przejdziemy od jeden na jeden i będzie trener podawał kolejną piłkę i dwa na dwa. Hop! Czyli będzie takie przejście dynamiczne do większej gry, choć nie dużo większej, bo dwa na dwa. Już przeszliśmy właśnie do podwójnego jeden na jeden z przejściem do dwa na dwa, czyli teraz grają jeden na jeden. Gdy jedna piłka wypadnie, to gramy dwa na dwa. Podałem im piłkę i grają dwa na dwa. I koniec. Hop. Czyli grają najpierw jeden na jeden. Muszą strzelić bramkę. I gramy dwa na dwa. Jest piłka w grze, została jedna, więc po prostu druga para dołączyła do gry dwa na dwa. A jeśli by strzelili jednocześnie, jest piłka jeszcze! A jeśli by strzelili jednocześnie, to ja bym im podał od razu piłkę. A teraz też podałem drugą, na drugą akcję. Okej. Może z tej perspektywy będzie trochę lepiej widać. Obiegli teraz bramki, grają podwójne jeden na jeden. Gdy skończą pojedynek jeden na jeden, to przechodzą do gry dwa na dwa. Teraz jest jeden na jeden, tak. I trener podaje piłkę kolejną i gramy dwa na dwa. Jest jeszcze jedna piłka, bo szybko wyszła. Trener może podać jedną, dwie piłki. Tyle, ile trzeba, żeby pograli chwilę dwa na dwa. Ok, i schodzimy. I następna para. Gramy teraz dwa na jeden. Pomarańczowi ruszają tam do ataku i jeden obrońca żółty wbiega. Na cztery bramki nadal gramy małe, tak żeby chłopcy mieli wybór. Mają podnieść głowę do góry i zadecydować, czy lepiej teraz podać, czy lepiej strzelać, czy może wejść w dribbling jeden na jeden. I zmieniamy rękę, lewa ręka.
Ćwiczenie oddechowe na zakończenie, zdmuchiwanie oznaczników, parę oddechów głębokich. I stop! Łapiemy w dwie ręce, oburącz łapiemy, podrzucamy do góry, dmuchamy i łapiemy na głowę. I cześć, dzisiaj już wtorek, zaraz idę na treningi, jestem już na hali W S P numer siedem. Niestety, mimo tego, że poranki są ładne i słoneczne, to po południu pada deszcz i to dosyć solidnie, więc niestety nadal jeszcze na hali siedzimy. No i dzisiaj dwa treningi, jeden z rocznikiem dwa tysiące dziesięć, drugi z rocznikiem dwa tysiące dwanaście, więc znowu będzie kilka środków treningowych na pewno, ale w tym tygodniu też pokażę kilka innych rzeczy poza treningami, żeby nie było tak jak ostatnio, że tylko trening, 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 bo vlog się zrobi nudny. Także dzisiaj jeszcze treningi, a jutro, pojutrze już kolejne inne rzeczy. Już jestem na hali, dzieci też już są, zawsze wchodzę mniej więcej około szesnastej na halę i jeden, dwóch, trzech zawodników też już zawsze jest, pół godzinki przed treningiem, więc fajnie, bo mogą sobie pograć, popodawać, pokopać, postrzelać na bramkę, poruszać się, zawsze to pół godziny więcej z piłką przy nodze, więc dla nich tylko pożytek. No i za chwilę już zaczynamy, będzie kilka środków treningowych. Trzy. I gramy teraz w numerowankę, prowadzenie. Jak trener wywoła cyfrę, to ustawiają się o w trzyosobowe zespoły. Muszą się dobrać, na razie niezależnie od kolorów. Ok, dalej prowadzimy, dalej prowadzimy. Na razie niezależnie od kolorów, bo są już podzieleni na e, dwa zespoły. A zaraz będziemy robić na przykład jeden niebieski, jeden pomarańczowy. Dwóch niebieskich, dwóch pomarańczowych. Ten sam kolor albo inny kolor. Będziemy mieszać. Takie dodatkowe zadanie na percepcję, na postrzeganie, na otoczenie, na, patrze- na to, by cały czas patrzyli na otoczenie i na to, co się dzieje na boisku. I gramy teraz jeden na jeden w środku i oni mają za zadanie uwolnić zewnętrznych, którzy stoją rozstawieni dookoła boiska. I jak uwolnią wszystkich zewnętrznych kolegów ze swojej drużyny, to wtedy mogą oddać strzał, a nawet muszą oddać strzał jak najszybciej na dużą bramkę, tak jak to teraz miało miejsce. Zakończyli akcję pięć na jeden. Dobra, uwaga! Zaczynamy od jeden na jeden i uwalniamy tych zewnętrznych właśnie. Akurat zrobiliśmy tak, że może się zakończyć akcja pięć na jeden, pięć na dwa, pięć na trzy, czy nawet pięć na pięć, jeśli uwolnią akurat zewnętrzni jedni i drudzy, jedni i drudzy. Tak jest i zobaczcie, teraz jest cztery na jeden, uwalniają piątego, ostatniego i teraz muszą jak najszybciej zakończyć akcję strzałem do bramki.
I gramy dwa na jeden z goniącym obrońcą. Goniący obrońca ma tutaj zadanie ruchowe, przejść przez kółka i dopiero może zacząć gonić. Uwaga! Hop! Pomarańczowi atakują, dwa na jeden plus ten goniący niebieski też jest za nimi i bramkarz na dużej bramce. A tu z tyłu mamy dwie małe bramki białe. Jeśli niebiescy odbiorą, to strzelają na małe bramki białe. Trzy, dwa, dobra, koniec! Uwaga! Hop! I jest szybko skończona akcja, wzorowo. Uwaga! Hop! I rozpoczęliśmy już trening z rocznikiem dwa tysiące dwanaście. Sporo ich dzisiaj, sporo. Dobra frekwencja, choroby, choroby nas tutaj nie męczą zbytnio i całe szczęście. I gramy w cyferki na początek, na rozgrzewkę, czyli dzieci prowadzą na środku piłkę, a tu w narożnikach są rozstawione pachołki. Tu są dwa niebieskie pachołki, tam jest jeden pachołek, a z drugiej strony trzy i cztery. I po prostu trener wywołuje cyfrę, zadania matematyczne mówi na przykład jeden plus jeden i wtedy muszą się ustawić tam, gdzie są dwa pachołki. Prowadzą wszystko oczywiście z piłkami, prowadzą swobodnie, zmieniają kierunki, głowa do góry, omijają kolegów i przy okazji mamy cyfry i zadanie, czas reakcji, orientację przestrzenną i trochę myślenia, bo są cyferki. I gramy jeden na jeden z bramkarzem, bardzo prosta gra. Atakujący sam wprowadza piłkę i tym rozpoczyna grę jeden na jeden, wtedy broniący też wbiega na boisko i musi strzelić na dużą bramkę tam, gdzie jest bramkarz. A broniący, jeśli odzyska piłkę, to ma małą bramkę tu naprzeciwko. Więc proste zadanie, bardzo szybka gra. Wprowadzenie zaraz do trudniejszej gry, którą będziemy robić na cztery bramki. No gramy, gramy, Stasiu, gramy. I teraz gramy w podobnym ustawieniu. Też atakujący wprowadza piłkę, kiwają się chwilę na środku, czekają na sygnał i ja powiem kolor bramki. Czerwona! I dopiero wtedy mogą strzelić. Po bokach stoją dwie czerwone i szeroko dwie białe. Więc najpierw wbiegają na środek, kiwają się trzy cztery sekundy. Biała! I później ja krzyczę kolor i muszą strzelić na dowolną z białych bramek. Są dwie białe, dwie czerwone, czyli gramy na cztery bramki. Kiwają się, kiwają. Czerwona!
I teraz musi zdecydować, tak. Cześć, dzisiaj już środa, a więc dzień wolny od treningów, ale za to jest dużo rzeczy organizacyjnych do zrobienia i w Akademii, i w P N D D, także będę sporo siedział. A poza tym pierwszy raz mamy, nie pamiętam takiej sytuacji, stan kryzysowy można powiedzieć i problemy z treningami i z wszystkimi innymi sprawami związanymi z funkcjonowaniem Akademii. Przed chwilą była konferencja z udziałem premiera i ministra zdrowia oraz innych osób związanych z rządem a propos koronawirusa. No i od poniedziałku mamy na dwa tygodnie zawieszone szkoły, przedszkola i żłobki. A z tego, co się orientowałem, jeśli doszło do zawieszenia placówek, to prawdopodobnie zajęcia dodatkowe też zostaną odwołane, bo chodzi o to, że dzieci bezobjawowo mogą przekazywać wirusa dalej. Więc nie chodzi o to tylko o wielkie skupiska ludzi, ale o same spotkania dzieci z różnych obszarów, z różnych środowisk, które mogłyby tego wirusa rozprzestrzeniać. Więc no jestem w ciężkim szoku, nie wiem, co to będzie. Ale za chwilę jadę właśnie na OSiR porozmawiać o tym w klubie. Mamy też w piątek spotkanie z burmistrzem i z urzędem miasta, gdzie dostaniemy dalsze instrukcje, co z tym robić. Ale jakby się tak porządnie zastanowić, to chyba lepiej te dwa tygodnie sobie faktycznie odpuścić, niż później pluć sobie w brodę, że ktoś przez nas zachorował, ktoś ma problemy i ktoś nawet od nas z rodziny, od dziecka dostanie wirusa, osoba starsza i będzie miała problemy. Owszem, te dwa tygodnie to jest duże zamieszanie, zawieszenie treningów, odwołanie meczów, sparingów i tak dalej, ale no co zrobić? Zdrowie i bezpieczeństwo dzieci oraz osób starszych też jest najważniejsze tutaj, więc nie ma co dyskutować. Ja też prawdopodobnie będę musiał odwołać granie, bo w sobotę jesteśmy umówieni w Białogardzie na trójmecz właśnie z Białogardem i z Ustroniem Morskim, ale no niestety jeśli takie wyszło stanowisko od rządu i taka jest profilaktyka przed rozszerzeniem się wirusa, no to chyba nie mamy wyjścia. Jadę, porozmawiam o tym właśnie zaraz w klubie i dam znać, co dalej, powiem na vlogu, napiszę na P N D D, na pewno warto ten temat poruszyć i zobaczymy, jak to wpłynie na funkcjonowanie Akademii, Klubu Treningów i pracę z najmłodszymi dziećmi. No i stało się, mamy przymusową przerwę od treningów, przynajmniej dwutygodniową i nie tylko od treningów, bo także rozgrywki zostały zawieszone, sparingi odwołane, mecze, wszystko, wszystko stanęło w miejscu. Po rozmowach na OSiRze i po spotkaniu w Urzędzie Miasta mamy po prostu oficjalną decyzję, to o czym mówił premier i minister zdrowia, szkoły, przedszkola, żłobki zamknięte i tak samo zajęcia dodatkowe też nie będą się odbywać. I widzę, że już cała Polska w ten sposób właśnie w ten sposób działa, że już wszyscy odwołują treningi, mecze, nic się nie będzie działo. I powiem szczerze, słusznie, bo nie ma co ryzykować. Nie ma co ryzykować, jeśli dzieci przenoszą wirusa praktycznie bezobjawowo i mają zarazić gdzieś później dziadków, z którymi często się spotykają, rodziców, o inne osoby starsze, to jest to bez sensu. Kto później za to weźmie odpowiedzialność, czy warto ryzykować? Bezpieczeństwo i zdrowie jest najważniejsze i naszych zawodników, i ich rodzin, i wszystkich bliskich. Także lepiej dwa tygodnie dać sobie luzu. Wiem, że to pokomplikuje bardzo mocno wiele rzeczy i niestety w środku sezonu praktycznie taka przymusowa przerwa, ale no bezpieczeństwo i zdrowie najważniejsze. Także mamy dwa tygodnie, dwa tygodnie przerwy i zobaczymy, co będzie dalej, bo być może to się wydłuży do dużo dłuższego czasu. Wszystko czas, czas pokaże. Odpoczywamy, ale będzie też czas, żeby nadrobić pewne zaległości, przygotować się na kolejne tygodnie, być może się pouczyć. Ja miałem też prowadzić konferencję w Giżycku dwudziestego pierwszego marca. Niestety też jest oczywiście odwołana ta konferencja na żywo, więc, więc niestety będzie trzeba później to nadrobić, przełożyć na inny termin, ale będę pracował nad kolejnymi publikacjami, kolejnymi materiałami dla Was, będę wrzucał na P N D D nowe rzeczy i też planuję już w przyszłym tygodniu zrobić szkolenie online po prostu, czyli, czyli webinary, żeby każdy mógł w tym czasie, e, troszkę się pouczyć, wykorzystać też produktywnie ten czas, a nie tylko siedzieć w domu i nic nie robić. Także będę informował, a póki co no, treningów nie będzie, więc, e, vloga jak gdyby ze środkami treningowymi nie będzie, ale postaram się nagrać, e, kilka innych rzeczy, pokazać, jak pracuję nad P N D D, jak pracuję nad publikacją, co tam się po prostu u mnie piłkarskiego dzieje. Tak to jest, jak pracuje się w domu. Chciałem nakręcić kawałek wideo, ale bez kibiców małych się nie da chyba. Cześć, jest już weekend, pierwszy weekend podczas kwarantanny. W internecie króluje hashtag zostań w domu i też do tej akcji jak najbardziej się przychylam, więc postanowiłem nakręcić krótkie wideo z ćwiczeniami dla naszych zawodników. I zastanawiałem się nad wyjściem na boisko, żeby zrobić to oczywiście w piłkarskiej scenerii, ale szko-, skoro ma być zostań w domu, to nakręcę to w salonie. Także tutaj w, przy kanapie, w małym salonie parę ćwiczeń pokażę dla najmłodszych zawodników, żeby mogli ćwiczyć w domu. I oczywiście one też będą dostępne nie na vlogu, ale w innym, w innym filmie na kanale na YouTubie i na blogu P N D D, żeby każdy mógł sobie skorzystać. A tak będzie wyglądało moje pole do treningu, tak jak tutaj, czyli kawałek salonu, dosłownie kanapa w tle, kilka piłek leży i tam gdzieś chyba nawet kawałek w kadrze złapałem mojego młodszego syna. O, właśnie wchodzi. Chyba nie będzie mi pomagał, ale taka sceneria do domowego treningu wystarczy. Oski, pomachaj nam.
To się Piłka nie ucina?
Jak kadr nie ucieka?
Piłka jest widoczna cały czas?
Ta! Cała kanapa jest, ażbyś musiał tam, wiesz.
No nie, nie, ale czy nie jestem za blisko aparatu i czy mi nie ucina dołu piłki, o to mi chodzi. Zostań w domu, ćwicz razem z nami, boisko rozumie, boisko poczeka. No i filmik już nakręcony, to były oczywiście tylko małe fragmenty tego filmiku z pracą domową. Wrzuciłem go na profil naszej Akademii, Akademii Piłkarskiej Szczecinek na Facebooku, więc jeśli chcesz go zobaczyć, to możesz go zobaczyć właśnie tam. Ale też jutro przerobię go troszeczkę, bo wielu trenerów mnie już pytało w chwilę po opublikowaniu tego filmu, czy mogą go wrzucić do siebie na profil, czy mogę im jakoś go udostępnić, więc go delikatnie przerobię, dodam logo P N D D, tak żeby każdy mógł wykorzystać u siebie na stronie, u siebie w akademii, przesłać swoim zawodnikom. Ale to dopiero jutro, bo dzisiaj po prostu zeszło mi na tym cały dzień, cały dzień. Nagrywanie, montowanie, cięcie, muzyka, podkładanie, uploadowanie później na YouTube'a, na Facebooka. To po prostu zeszło mi chyba z siedem godzin. Wszystko robiłem sam, więc niestety jest to dla mnie mocno czasochłonne, ale wyszło, myślę, rewelacyjnie. Bardzo mi się filmik podoba, tak nieskromnie mówiąc, chyba dobra robota, chyba dobra robota i z tego, co piszecie, to też wydaje mi się, że dobra robota. Także weekend minął mi pod kątem robienia tego filmiku, ale także pod kątem robienia konspektów U dziesięć, no bo pracuję nad nową publikacją i teraz, no niestety mamy przerwę od treningów, ta nasza kwarantanna trwa, więc mam też trochę więcej czasu na robienie tych wszystkich moich projektów. Jest filmik z pracą domową, pracuję nad konspektami U dziesięć, będą webira-, webinary, szkolenia online, żebyście też mogli skorzystać, pouczyć się i będzie też otwarcie tych naszych dużych kursów online, żebyś też mógł wejść, pouczyć się, bo tam jest chyba trzynaście godzin materiału z tego co pamiętam, albo coś koło tego, materiałów wideo, więc można dużo, dużo się uczyć, ale to wszystko za chwilę pojawi się na kanałach P N D D i będziesz mógł to zobaczyć. Link do filmu z pracą domową na pewno znajdziesz pod tym wideo i myślę, że powinienem się już wyrobić do momentu, gdy ten odcinek potnę i opublikuję na YouTubie, to też kurs online powinien być już otwarty, więc link też umieszczę pod opisem tego filmu. A jeszcze na zakończenie odcinka chciałem Ci pokazać po prostu te konspekty, nad którymi pracuję, czyli konspekty dla Orlików U dziesięć. Zerknij do mnie na komputer na chwilę.
O, i zobacz, konspekty oczywiście przygotowuję w Wordzie, mam swój jeden szablon, który już mogłeś widzieć, bo jest jeden darmowy konspekt do pobrania na stronie, gdzie sprzedajemy ten zbiór konspektów. Też go podlinkuję pod tym wideo, też będziesz mógł to zobaczyć, ale tak wygląda ten konspekt i po prostu siedzę w Wordzie, piszę konspekt po konspekcie. E, środki treningowe tutaj wstawiam odpowiednie, albo po prostu mówiąc wprost przerabiam swoje konspekty, bo tak wyglądają moje konspekty, które sobie piszę, e, pracując z tym rocznikiem dwa tysiące dziesięć w Akademii Piłkarskiej Szczecinek, więc jak widzisz, one mocno się nie różnią. Takie praktycznie były, lekko przerobiłem kolory, lekko przerobiłem szablon, ale wszystkie środki treningowe, wszystkie rzeczy, które robiłem, to są sprawdzone rzeczy. Te konspekty to nie jest jakaś fikcja, wymysł mój na podstawie czasopism, tylko to jest wszystko sprawdzone przez ostatnich kilka miesięcy i wybrałem te dobre treningi, które naprawdę fajnie wyglądały i umieściłem po prostu konspekty ich w tym zbiorze, nowym zbiorze. I tak jak mówię, link też znajdziesz pod tym wideo. I to tak naprawdę wszystko w tym tygodniu. Vlog niestety znowu jest troszkę krótszy, no ale całe to zamieszanie z koronawirusem, z kwarantanną, z akcją Zostań w domu e, troszkę niestety tutaj pokrzyżowało mi plany. Nie było już w czwartek treningów, nie było w sobotę trójmeczu z Białogardem i Ustroniem Morskim, także tydzień się jak gdyby skrócił automatycznie, a ja też szybko pracowałem nad pracą domową dla zawodników, nad tymi filmami, żeby przekazać informacje rodzicom i zawodnikom, e, którzy chodzą do mnie, do mnie na treningi. Także no niestety, troszkę krócej też w tym tygodniu. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu też nakręcę odcinek vloga, może pokażę Ci po prostu właśnie nad czym pracuję, co robię po kolei. No ale treningów na pewno nie będzie, bo jak wszyscy już wiemy, mamy dwa tygodnie minimum przerwy od treningów, a coś czuję, że niestety może się ta przerwa wydłużyć. Także na dziś to już wszystko, w tym tygodniu to wszystko i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!